Cześć! Przygotowano nam tutaj takie równanie. Domyślamy się, że będziemy szukali podstawień w tym równaniu, ale zanim do tego dojdzie, usuńmy ułamek. Pomnóżmy więc całe równanie przez liczbę 2, przez mianownik tego ułamka. Wtedy po lewej stronie otrzymamy pierwiastek kwadratowy z x plus 3, a po prawej stronie mamy 4, bo 2 razy 2 to 4, pierwiastek kwadratowy z pierwiastek czwartego stopnia, przepraszam, z x plus 3, odjąć 2 razy 2 to 4. I teraz podstawienie. W miejsce pierwiastek kwadratowy, jejku, co z tym pierwiastkiem kwadratowym? W miejsce pierwiastek czwartego stopnia z x plus 3 będę wstawiał t przy założeniu, że t jest liczbą nieujemną, bo przecież tutaj po lewej stronie mamy liczby nieujemne, po prawej stronie też musi być liczba nieujemna, żeby zachować znak równości. Ponadto potrzebujemy dziedziny. To, co jest pod pierwiastkiem czwartego stopnia, musi być, tak jak już wspomniałem, liczbą nieujemną, żeby taki pierwiastek mógł istnieć. Więc jeśli rozwiążemy tę nierówność, to otrzymamy x większe bądź równe minus 3, a zatem wszystkie x będą należały do przedziału od minus trójki do plus nieskończoności. I jeszcze dodatkowo podniesiemy do kwadratu to równanie obustronnie. Dzięki temu zmniejszymy stopień tego pierwiastka i tutaj już otrzymamy pierwiastek kwadratowy z x plus 3. No i to się równa t kwadrat. I żebyśmy lepiej widzieli, co jest podstawieniem, to ja sobie tutaj o tak to oznaczę. No i teraz wracam do równania i w miejsce pierwszego pierwiastka wstawiam t kwadrat, tak jak się umówiliśmy. To się równa. W miejsce tutaj tego pierwiastka wstawiam t, czyli mamy 4t, odjąć 4. Następnie przenoszę wszystko na lewą stronę. I tutaj zauważam wzór skróconego mnożenia. Nie będę rozwiązywał tego z delty, ponieważ ze wzoru jest szybciej. T odjąć 2 do kwadratu to się równa 0. Tak? I wtedy jakbyśmy rozpisali z powrotem ten wzór, to otrzymamy to wyrażenie. Następnie musimy spierwiastkować obustronnie to równanie. Wtedy pod pierwiastek kwadratowy trafi t odjąć 2 do kwadratu, to się równa 0. Jeśli pod pierwiastkiem kwadratowym występuje wyrażenie podniesione do kwadratu, to pamiętajmy, żeby to zamienić na moduł.
No i opuszczam wartość bezwzględną i otrzymuję rozwiązanie t równe 2. Dwójka spełnia założenie, które przyjęliśmy tutaj. Tak, t ma być większe bądź równe 0, a zatem możemy wrócić do tego podstawienia i w miejsce literki t wstawimy dwójkę, czyli otrzymamy pierwiastek kwadratowy z x plus 3, to się równa t do kwadratu, czyli 2 do kwadratu, to jest 4. Następnie, aby usunąć pierwiastek z tego równania, obustronnie podnosimy je do kwadratu. Trójkę przenoszę na prawą stronę i mamy x równe 13. Sprawdzam, czy ta liczba należy do dziedziny. Należy do dziedziny, więc to jest nasze rozwiązanie. Dosłownie za momencik na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B i tam z osobami wspierającymi ten kanał będziemy rozwiązywali to zadanie dalej. Jeśli chcecie zostać wspierającymi, to pod tym filmem w opisie znajdziecie link, jak to zrobić. Do usłyszenia za chwilę.